Inicjatywa pana prezydenta Szymona Michałka, który w zeszłym roku postanowił wyprowadzić tą sztukę, teatr z Chorzowskiego Centrum Kultury również na te dzielnice mniej zagospodarowane kulturalnie, które na przykład mają dalej do, do domów kultury. W zeszłym roku właśnie ten spektakl, czyli Wir w reżyserii Barbary Duckiej do muzyki zespołu K-Essence na żywo, był na Pudlerskiej, gdzie w tym roku mieliśmy indyjskie tańce zespołu Natarang.
Spektakl o tym, że w zasadzie tak bardzo gonimy w życiu, że nie mamy czasu na życie tak naprawdę. Poza tym jest to pęd ku karierze, który nie zawsze prowadzi do szczęścia. I w zasadzie my pokazujemy w tym spektaklu, że on prowadzi y, jednak do smutku finalnie. Że pieniądze, bogactwo, władza nie dają nam szczęścia.
Ten spektakl jest okrojony teraz, okrojony z, takiej, z tego blichtru teatralnego, to co normalnie w Chorzowskim Centrum Kultury jest dostępne, tutaj częściowo tylko jest, ale to jest jeszcze, to jest świetna sprawa, bo dzięki temu tak naprawdę uzyskuje się takie wrażenie bliskości zarówno i tancerzy, i muzyków. Nie ma tego, nie ma tego, tego wrażenia, że to jest wszystko gdzieś bardzo daleko, tylko ludzie są bardzo blisko i, i dzięki temu publiczność może z tym bardziej obcować.
Warto szerzyć muzykę dobrą, szerzyć kulturę, zachęcać ludzi tutaj lokalnie mieszkających i nie tylko, żeby po prostu przyjechali, zobaczyli coś nowego.
Bardzo fajna inicjatywa, tutaj się coś takiego na pewno przyda. Myślę, że będzie liczna publiczność.
W teatrze też byłyśmy z koleżanką. Także inna atmosfera, inny dźwięk muzyki, inaczej brzmi głos Bartka, bo też z kolei wspieram K S N, uważam, że to świetny zespół.
To jest bardzo istotne, żeby łączyć rzeczy nieoczywiste. Dzisiaj tutaj na Biadaczu pokazujemy, że wśród familoków też można wyjść do ludzi z kulturą. Rok temu spektakl Wir w reżyserii pani Barbary Duckiej, do którego tutaj piosenki słyszymy w tle zespołu K S N był na ulicy Pudlerskiej. Dzisiaj jesteśmy na, na Biadaczu, także fajnie się to rozwija. Ale to nie wszystko, bo mamy wiele różnych ciekawych atrakcji dla mieszkańców, między innymi szóstego września Teatr Anatomia w Maciejkowicach.